Przyszedłeś, by mnie zbawić. Z nieba zstąpiłeś i chcesz prowadzić mnie, na krzyżu zmarłeś, by mój zapłacić dług.
Wezwał nas przez Ewangelię. Drodzy pielgrzymi, siostry i bracia, ten werset przed Ewangelią, przed chwilą wyśpiewany, to motto naszych 13 dni drogi, naszej pielgrzymki. Ale zapraszając nas na ten szlak, tak jak w Galilei, Chrystus całkiem nie proponował nam łatwej drogi. Swoim uczniom mówi o męce, o cierpieniu. Każdy z nas, gdy wziął książeczkę, zobaczył plan tych 13 dni, kilometrów, które trzeba przejść. I oto dzisiaj stajemy w tym ostatnim dniu, jeszcze w drodze, by dokonać refleksji, podsumowania tego czasu. To nasze uwielbienie Boga na kolanach, te wzniesione ręce, to myślę, było nasze dziękczynienie za te dary łaski, które dał nam Pan w ciągu tych dni. Ale jeszcze, drodzy, dzisiejsze Słowo Boże, dzisiejsza Eucharystia to okazja, by jeszcze raz zapytać się o owoce tego pielgrzymowania. Dochodząc do Wyśmierzyc, jedna z pątniczek dała publiczne świadectwo. Powiedziała: przez pierwsze 3 dni na tej pielgrzymce czułam się jak na obozie. Nakazy, wyjście, wymarsz, ale Pan czuwał nade mną. A w sposób szczególny miałam tu jeszcze na tym pielgrzymim szlaku swojego anioła stróża. Zaczęłam śpiewać, zaczęłam się modlić. Już teraz mogę dziękować Bogu. Drodzy, dzisiaj już nie Wyśmierzyce, ale żuraw. Stajemy więc przed Chrystusem Eucharystycznym, by, jak powiedziałem, uwielbić Go, by wyśpiewać Mu chwałę, by dziękować, ale równocześnie też, siostro i bracie, może jeszcze, jeżeli w Twoim sercu jest coś, co trzeba zmienić, to jeszcze jutro ten ostatni dzień, ostatnia szansa, by Twój anioł stróż był z Ciebie zadowolony, byś Ty również przed obliczem Matki mogła wyśpiewać jej radosne dziękczynienie. Ale drodzy, źle by było, gdyby pielgrzymka skończyła się mszą świętą na wałach. To nasze pielgrzymowanie, mówiłem wiele razy w konferencjach pod hasłem Świadkowie Wiary, to nasze świadczenie wiary tu na pielgrzymim szlaku to równocześnie dopiero zadanie, które daje nam Pan do naszego codziennego życia. Dzisiaj, na dzisiejszy dzień, wśród świadków wiary słyszeliśmy o męczennikach z Pratulina. Ten jeden z błogosławionych, młody chłopak, 26-letni, który oddał życie za wiarę, za Kościół, za swoje przekonania. Drodzy, ci wszyscy świadkowie to nie byli święci ze średniowiecza, sprzed wieków, których nie mogliśmy zrozumieć. Po co wsłuchiwaliśmy się w te rozważania? Po co poznawaliśmy te sylwetki? Bardzo pięknie właśnie, że dzisiaj mieliśmy tę sylwetkę, by jutro, pojutrze, rozjeżdżając się do swoich domów, wracając do codzienności, podjąć te konkretne postanowienia. Ale jeszcze bliższe będzie nam świadectwo współczesne. W prasie katolickiej w ostatnim czasie z racji sukcesów piłkarskich ukazał się wywiad z Robertem Lewandowskim. Wsłuchajmy się w jego świadectwo wiary, w jego wyznanie wiary, to, co mu daje wiara i do czego ta wiara go zobowiązuje. Oto jego słowa. Jestem katolikiem i nie wstydzę się Jezusa ani swojej wiary, bo wiem, że Pan Bóg na pewno cały czas nade mną czuwa. We współczesnym świecie wszystko idzie bardzo szybko. Nieraz zapominamy o naszych wartościach i o tym, co tak naprawdę jest najważniejsze. Dlatego też wiara pomaga mi na boisku, ale też i poza nim, aby być po prostu dobrym człowiekiem i popełniać jak najmniej błędów. Drodzy, tu na pielgrzymce nie wstydziliśmy świętej wiary i wiele razy słyszeliśmy w konferencjach, i ja też wiele razy mówiłem, iż wracając do domu świętymi nie wrócimy, ale wrócimy odmienionymi nieco, nieco umocnionymi, aby w tym pędzie codzienności starać się być trochę lepszym człowiekiem, popełniać mniej błędów, a wówczas będziemy świadkami wiary, a wówczas ta pielgrzymka, będziemy mogli powiedzieć, będzie owocować w nas. Amen.
Duchowość pomocników, a także kapłanów i moi oddali ojcowie duchowni, którzy modlili się za nas wszystkich.
Wielka Boga, Człowieka Matko, dzisiaj jeszcze duchowo łączymy się z Jasną Górą, a jutro już przed Tobą staniemy i odśpiewamy słowa apelu jasnogórskiego. Jestem, pamiętam, czuwam. Ty na tym szlaku pamiętałaś o nas, czuwałaś nad nami, byłaś cały czas. Ty nam dopomagałaś, abyśmy w tej drodze do Ciebie, do Twojego Syna byli cali, by nic nam się nie stało. Prosimy Cię, abyś zawsze przy nas czuwała, abyś zawsze o nas pamiętała, abyśmy także my pamiętali i czuwali w naszym życiu.